To Jona! Najbardziej niesamowita kolejka górska. Ma pętle? Ostre zakręty? Jedzie bardzo wysoko. Nie mogę się nią przejechać. Musisz bo... być taki wysoki, żeby wsiąść! Że znam pewnego profesora, który może nam w tym pomóc. Ta substancja zmieni Cię w dorosłą kobietę, ale czy jesteś tak naprawdę pewna, że właśnie tego chcesz, Mila? Oczywiście. A więc przygotuj się! Mila, czy to ty? O nie! Jestem jej ciocią. Wow, uderzające podobieństwo. Ma pani odpowiedni wzrost miłej przejażdżki. Skoro dorosłam, mogę robić wszystko, co chcę. Dorosła! Idziemy, morfu! Kto się chce przepłynąć delfinem? Ja! Ja! Ja, ja też! Niestety jest pani za duża i za ciężka, żeby usiąść na delfinie. Mogę to udawać nauczycielkę. Bardzo mi przykro, ale nie może pani wejść do środka. Jestem ciotką Mili. Słyszałem już o pani. Dzień dobry, ale Mili tu nie ma. Ja muszę wracać do klasy. Do widzenia. A. Bycie dorosłą kobietą powoli zaczyna mnie bardzo nurzyć. Proszę pani, to dziecięcy plac zabaw. Wstęp wzbroniony będzie mandat. O, bardzo mi przykro, ale na pewno go nie zapłacę. Nie mam żadnych pieniędzy. Sugeruję, o! żeby znalazła pani jakąś robotę. Tego dość. Nie chcę już być dłużej dorosłą kobietą. Jesteś pewna, że chcesz odzyskać wygląd dziewczynki? Oczywiście nie mam najmniejszych wątpliwości. Mm. <suszy> Mila! Mila! Słyszałaś? A o czym? Budują następną kolejkę górską! Ona będzie jeszcze większa od poprzedniej! Super! Nie chcesz stać się duża, żeby się nią przyjechać? Nie ma mowy! Bycie dorosłą jest znacznie mniej zabawne niż myślałam. Wolę cieszyć się z tego, hmm. że jestem małą dziewczynką tak długo, jak to możliwe. Darek, ty gonisz! <śmiech> <śmiech> Zaraz cię złapię!